Cześć wam, tutaj OgnistyShadow i na początku od razu, zanim przejdę do mówienia o konkursie, chciałbym wam bardzo podziękować za pięćset widzów. To brzmi dumnie, naprawdę. Jestem bardzo usatysfakcjonowany, kurczę, pamiętam jak jeszcze obchodziłem e, jubileusz stu widzów, naprawdę teraz pięćset widzów, ja cię. Nie, naprawdę dziękuję wszystkim. E, dziękuję każdemu, każdemu, kto subskrybuje mój kanał, nie to, że tak ogólnie wszystkim dziękuję, tylko tobie też dziękuję, wiesz, nawet za to, że oglądasz ten filmik. Dzięki serdeczne, że go oglądasz, dzięki serdeczne, że dajesz łapkę w górę, czy dajesz łapkę w dół. Ja naprawdę się z tego cieszę, chociaż z łapki w górę bardziej. Dobra, przechodzimy do konkursu. Ym, taki mały, mały troszeczkę ten konkursik będzie, ale słuchajcie, nagrodą będzie rozmowa ze mną oraz, uwaga, z NoLife'em trzy sześć sześć na Skype'ie, tak jest. E, Zwycięzcy zdradzimy również parę szczegółów e, dotyczących naszej współpracy, e, mojej i NoLife'a. E, No i zdradzimy również coś, o czym nikt z YouTube'a nie wie. Chodzi o nasz projekt, a o jaki projekt chodzi, dowie się tylko wygrany. Także jest o co walczyć. <laughs> E, Dobra, teraz przechodzimy do treści konkursu. Na czym on będzie polegał? E, W sumie bardzo, ale to bardzo długo się nad tym głowiłem i doszedłem do wniosku, że nie będę was ograniczał. E, aż tak bardzo. E, Jak wiecie, moja seria Minecraft przerodziła się z serii takiej typowo poważnej i przygodowej na serię raczej humorystyczną, pełną aluzji i głupawych tekstów. Aby wziąć udział w konkursie, wymyśl jakąś śmieszną scenkę, którą można odegrać na przykład w Minecrafcie. Długość tutaj e, tego filmiku, znaczy filmiku, e, chodzi mi o tą scenkę, e, długość tego tekstu naprawdę nie gra żadnej roli, chodzi tutaj właśnie jedynie o treść. E, musicie mnie, no kurczę, no zaskoczyć musicie mnie, no jakoś, no, no kurczę, no wiecie, o co chodzi. <laughs> Em, Śmieszne scenki wyglądające w sposób następujący. Ej Monika, słyszałaś ten nowy dowcip?
E, nie, hello, a jaki, bo, bo nie słyszałam.
No, że słuchaj, wchodzi koleś z padaczką do lekarza, a lekarz mu na to, że dyskoteka piętro wyżej. <laughs>
Uhu, aj ty Monisia, ty, ty, aj ty głuptasku, ty. <laughs> Naprawdę świetny dowcip, naprawdę. Świetny, tak. A, ubaw popachy, no nie za bardzo.
Także właśnie wyglądające w taki sposób scenki e, będą nie tyle ignorowane, co po prostu będą miały małe szanse na wygranie. Musicie wpaść na jakiś swój własny i najlepiej by było, żeby dobry pomysł. Ym, e, Drugim bardzo podobnym sposobem na udział w konkursie jest nagranie e, śmiesznej scenki poprzez dowolny program, na przykład przez normalny rejestrator dźwięku. Naprawdę chciałbym usłyszeć, kto tak naprawdę mnie ogląda i również chciałbym poznać wasze poczucie humoru. E, Trzecim i ostatnim sposobem na to, by wziąć udział w, konk- w tym moim konkursie, e, to po prostu istna samowolka. E, Rób ta, co chce ta, byleby ta wasza twórczość nie była denna czy kiczowata.
Naprawdę przyjmę wszystko. Budowlę w Minecrafcie, wiersze, felietony, humoreski, nowelle, fraszki, poematy, nagrania wideo. Po prostu musisz mieć pomysł na to. Po prostu musisz mieć pomysł na to, jak to coś chcesz przedstawić. Musisz mnie tym zainteresować. To jest chyba najważniejsze, właśnie o to w tym chodzi. Wasze prace będą oceniać, będzie oceniać jury, w skład którego wchodzą No Life sześć sześć sześć. No i oczywiście ja, czyli OgnistyShadow. Także zabierajcie się do roboty, a ja idę sobie wypić moją herbatę, e, którą zrobiłem sobie jakieś dwie godziny temu, tylko po prostu nie chciało mi się po nią pójść, także <laughs> dopadł mnie taki troszeczkę mały leń.
Uwaga, przerywamy program, by nadać komunikat specjalny. Odcinek Minecrafta Shadowa prawdopodobnie pojawi się już jutro, a odcinek specjalny z udziałem NoLife'a sześć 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 o charakterze humorystycznym również najprawdopodobniej jutro. Pip! Także na razicho i mam nadzieję, że do zobaczenia niebawem. Cześć, pa pa! Na razie, pozdrawiam wszystkich Polaków.